Cześć, witam Was serdecznie na kanale Cryptomining, tu Piotr Grad z tej strony. Dzisiaj parę takich newsików i informacji. Także jeżeli czekacie na dzisiejszy zrzut Fortis Economica, czyli dzisiaj go nie będzie, tak samo przez to, że były problemy z Juno przez 3 dni, przez ten upgrade cały i nie chodziło to za bardzo, oni też przesunęli o 3 dni ten zrzut, czyli zrzut będzie 14 kwietnia. Następna sprawa airdropowa, jeżeli chodzi o airdrop Esuna, będzie on dla Juno i Nety już za 3 dni, 4 godziny 23 minuty. Link wrzucę już Wam po ten airdrop tutaj. Tam się ciekawe możliwości kreują, ale to już na późniejszy filmik. Następna sprawa, jeżeli chodzi o CoinSwap, co Wam mówiłem, te procenty już tutaj spadły trochę, dość sporo spadły, ale mi kopię tego grafa, tutaj dużo nie wrzuciłem, po prostu niech mi kopie. Irsnet, tak jak sobie tak wymyśliłem, że będę Irsnet sobie, jak będę harvest robił, wypłacał, Irsnet będę zamieniał właśnie na połowę na graf i wrzucał dalej w pulę, żeby mi bo graf będę cały czas zostawiał. Taki plan. Jeżeli chodzi o kawę, właśnie zacząłem testować sobie pool 1, kawa USDX, bo tu są fajne, fajne procenty są na tych pulach. Ogólnie w kawie i w USDX-ie będzie mi tutaj 6,84% dawać, ale w tym coinie ich, jak on się nazywa, SWP, to będzie ten procent 142 i co mnie zaciekawiło, jeszcze dodali tutaj, bo było cały czas wisiało, Osmo już jest w pulu. I tutaj jest przy zarabianiu tego coina, no kurde, cały czas mi ta nazwa wychodzi z głowy, SWP jest aż 176%, a 3% tylko w Osmo i w tym ich USDX-ie. Także to procenty ciekawe, ale zobaczymy. Mogę spróbować, zobaczę jeszcze sobie z Osmo to sobie ten pool, zobaczymy jak to nalicza. Parę sztuk wrzucę. Czemu nie? Też myślę, czy co by z kawy parę nie wziąć i wrzucić sobie z tego lendingu, co jest lending.
Otwórz się lendingu. Jest. Czy by coś, parę atomów nie wziąć i wam pokazać testowo, jak na Anchor Protocol to zamienić na B-Atom. Tam go jeszcze jakoś przemintować i wrzucić zarabianie i UST nam zarabia na Anchor Protocol. Także to też ciekawa opcja. Ale to na któryś filmik na pewno zrobię. Teraz pójdźmy sobie w takie newsy, które sobie właśnie ja zawsze udostępniam, bo mi wtedy jest łatwiej. Łatwiej jest mi szukać, jak sobie udostępnię parę newsów. No to Kava Network, właśnie coś tutaj się będzie działo z jakąś platformą od DAO. Właśnie to sobie zacząłem przeglądać. Chodzi o Web3. Jest dokument, jest blog. Także w ten temat, jeżeli tutaj mnie śledzicie, to też możecie sobie sprawdzić, pozagłębiać się. To jest dopiero tak na świeżo. Tu widzę, że i Polygon jest, i Tron, i Kava. Współdziałać będą w Web3. Także warto to przejrzeć i obczaić dokładnie, o co chodzi. Ja to potrzebuję czasu. Niedługo te dni wolne, to się coś więcej popatrzy na ten temat. Następna sprawa, Orbitalapes NFT właśnie. Tutaj powstaje jakaś strona, na pewno to będą jakieś związane NFT i jakieś małpy orbitalne, ale to będzie na Evmosie. To jest ciekawe, będzie na Evmosie, a Evmos jeszcze nam dokładnie nie ruszył. Także to trzeba będzie mieć na uwadze. I otwórzmy sobie ich stronę. Jest strona, już jest przygotowana, mają. Możliwe, że za jakiś tutaj, może też jak Evmos ruszy, będzie nam się jakiś airdrop należał z tego tytułu. Lub coś będzie trzeba zadziałać. I właśnie tutaj jest. Ja już sobie dodałem do follow. Gdzie to ja widziałem ich stronę chyba? No przecież jestem na tym. To chyba to. Orbitalne małpy. Czego to nie wymyślą. Ogólnie jak ten Evmos naruszy, to tam naprawdę ma się dużo dziać, bo to i on i na Ethereum, i na tym. Na razie ewentualnie właśnie tak na Twitter i Discord można dołączyć. I tu będzie właśnie też jakieś mintowanie. Mint coming soon. I zobaczymy, co się tu będzie działo. Orbit Marketplace Fees. Czyli tanie, Validator Rewards, czyli będzie jakieś coś i Play to Earn. Będą jakieś gry tutaj.
Także miejmy to na uwadze. Orbitalne małpy. Evmos, Atom, Luna, Secret Network. No to już mi się podoba. Właśnie tego nie zauważyłem wcześniej. I coś tu czuję, że możemy... Cosmos Ecosystem Giveaway and chance to win from variety of different Cosmos Ecosystem tokens for all holders. Czyli będą jakieś tu giveawaye dla ekosystemu Cosmos. No to bardzo fajnie. Także to trzeba przebadać, będzie trzeba pilnować ich bardziej, bo nawet stronka to ciekawie to wygląda. Zobaczymy, co to się z tym będzie działo. Orbitalne małpy. Wrzucę wam link do tej głównej strony pod filmikiem. Aha, bo nie mówiłem ostatnio. Właśnie o druga część Pistejka mi wpadła. Osmosis. Także ja go muszę też gdzieś zaangażować do pracy, bo ja nie lubię, jak mi coś leży i nie pracuje. Gdzie ten pistake? Juno nam strasznie spadło. A przez tą dramę, przez to wszystko, przez to właśnie co zrobić. Widzę, że wycofali tego Cerberusa z tym. Trzeba by zobaczyć, co się dzieje, gdzie go można spieniężyć. Ja go po prostu nie będę trzymał, będę go spieniężał. Szkoda chyba w sumie, że w całości go się nie spieniężyło od razu. Ale cóż, coś tam dał zarobić. Pistake, tak, deposit. I 146 sztuk wpadło, także fajnie, bo ostatnio dostałem stówkę za to, że zrobiłem to na ekosystemie Ethereum i tam wrzuciłem właśnie w Pistake Finance. Tutaj następny rzut airdropowy wpadł. Tu mam coś wrzucone w pulę, pula mi właśnie dodatkowo zarabia. Właśnie dzisiaj sobie jeszcze to zapodam w pulę. No i szykuję też coś, niebawem coś związane też z gamingiem dla Was, ale to najpierw sprawdzam, zobaczę co i jak to się z czym je. Szykuje się fajny temat. I te małpy też, małpy na gumie, jak to Mike Satoshi często gada, ale jak mają dać zarobić, to czemu nie? Jeżeli jak się jeszcze coś tam dostanie za darmo, czy coś w tym stylu, to będzie fajna sprawa. Na Evmos. Ten Evmos, naprawdę czekam właśnie na ten Evmos bardzo.
Takie króciutkie dzisiaj newsy, tak żebyście wiedzieli. O tym mówiłem, że te procenty spadły, ale kopię, po prostu kopię. Wolne środki tylko sobie tam będę wrzucał. I zobaczymy, jak z kawą też jeszcze będzie śmigać. Czekam jeszcze właśnie, gdzie tu, jak tu przejść na to Ethereum, jak wejdzie na kawę, jak to będzie połączone, jak to będzie można tam swapować. Także trzymajcie się, cześć!